Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie w kolejnym odcinku z Simsów na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was znowu w niesamowitą podróż wraz z tymi N P C-ami, e, których niektórzy wolą lepiej nie wzywać w swoich rozgrywkach, e, w porównaniu do mnie, ale obawiam się, że to chyba będzie jeden z ostatnich takich odcinków, ponieważ niestety, ale braknie mi powoli pomysłów już, jak ich nękać, jak ich gnębić. A chyba że ktoś podzieli się jakąś trafną sugestią w komentarzu, to wtedy na pewno ją wykorzystam. No bo póki co to e, no, myślę, że e, ja w sumie w ogóle jestem człowiekiem kreatywnym, więc jeżeli chodzi o serię z pingwinem i tak myślę, że wykorzystałam sto procent mojego mózgu. <laughs> A, a, ale znalazłam jeszcze pomysł na taką mini, mini sprawę i zaraz wam ją przedstawię. Ona jest dosyć dziwna i mam nadzieję, że seria sobie nie rozpieprza tej gry, ponieważ <clears throat> jest weekendzik i chciałabym troszeczkę jeszcze filmików nagrać, nie tylko ten, ale uprzednio muszę tego grajka wziąć i usunąć, bo wiecie, co się stało? Okazało się, że przy ostatnim filmiku z pingwinem leciała sobie jakaś muzyczka na prawach autorskich. W sensie oczywiście YouTube dał adnotację, że w sumie nic się takiego nie dzieje, no bo twórca niby pozwala na wykorzystywanie tego, ale wolę nie ryzykować w razie gdyby. Gdyby leciało coś, co by jednak no, wykonawca no, nie, nie do końca by chciał, <laughs> żeby e, jego utwór leciał w czymś takim jak ten filmik. No w sumie to bym się nie dziwiła. No dobrze, więc przechodźmy do meritum. Mamy tutaj mnóstwo tych dziwnych rzeczy, simów, N P C-ów, innych takich. No wszyscy są ekstra, ale dzisiaj sobie jedziemy z dżinem. Dlaczego z dżinem? Ponieważ dżin to jest osobnik, który spierdziela z, z parceli w mgnieniu oka, ale w sumie przed e, tak jakby próbą nagrania tego odcinka e, teraz weszłam sobie tak z dupy. E, tutaj tak sobie pomyślałam, że skoro ostatnio pingwina udało mi się e, ukatrupić, to co na to dżin? I co na to potem cała gra? I w sumie jak wygląda duch dżina? I co zrobi gra, jeżeli dżin y, będzie próbował wyjść z lampy, jeżeli potrzemy ten dzban, a, a dżina nie będzie fizycznie w tym otoczeniu? Co się stanie? Znaczy najprawdopodobniej wiem, gra mi po prostu wydupi na kopyta, wywali error i tyle. Ale dajcie przez chwilę chociaż mnie dać... No po prostu, żebym miała jakieś marzenia, okej. Okay. Stanie się coś amazing. Yy, tutaj ostatnio naspawnowałam dużo tych główien. Dokładnie, więc o, jeszcze sobie zarobimy. Przez satelitę poproszę. Of course.
I przy okazji tak patrzę, że chyba można by było troszeczkę więcej tych simów się wyzbyć. W ogóle ten widmowy asystent to dla mnie też jest coś wspaniałego i chciałabym ujrzeć ducha tego <laughs> czegoś. O ile się w ogóle da. No spróbujmy. A też od satelitę na bogato. O, tak. Nie no, ślicznie. Wow. Czy ktoś jeszcze... <gasps> O, spełnię swoje marzenie, chodź tutaj ty. <laughs> Jak ja ciebie nienawidzę. Jak ja ciebie nie cierpię i też na, zarobię na tobie. A patrzcie, on ma jakąś ultra ochronę i on ma to w dupie, sobie po prostu znikł. Wszyscy opłakują. Nie macie po co. Niedługo powrócą. W trochę swojej gorszej formie, ale powrócą. <laughs> W ogóle mina tego kolesia to jest coś... Taki znudzony się wydaje. A teraz podekscytowany, on jest jakiś chory. Gerwazy, ja wiedziałam, że ty przejawiasz niezłą patologię. Myślę, że trochę dłużej zagościsz w moich patosimsach. No dobrze, czy w rezultacie udało nam się pochować te dwie persony? Chyba nie do końca. A, dobra, jest tutaj, tu spoczywa dżin Kluczyk. Mamy to, ponieważ dżin Kluczyk... Dżin Kluczyk jest aktualnie tutaj. A ten widmowy asystent? No też jest. O, jaki fajny na różowo taki. <laughs> O lol. No dobra, to przechodźmy do takich dziwniejszych aspektów. Jezu, ta gra to mi się normalnie zacina coraz bardziej i bardziej, ja się boję. Wywołaj ducha. Dżin. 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 Jak on wygląda? Halo? Ej, no w sumie jak dżin. Myślałam, że chociaż jego duch będzie, nie wiem, że, że nagle mu się nogi zespawnują, bo na zdjęciu ma normalne nogi. Uh, what? What? To może chociaż ten drugi będzie widmowy asystent ciekawszy. Sprawdźmy. Eee... Dobra, w sumie ten widmowy asystent to jest o tyle ciekawy, że chyba ten duch się zespawnował przez chwilę. I to tyle! A, jeszcze raz, poproszę. A, ten widmowy asystent to jest chyba taki zbugowany, że nawet ducha swojego nie daje. A ciekawe. Eee, Dobra, ten dżin się przez chwilę pokręci i pewnie wróci do swojego grobu. A jak wróci do swojego grobu, to potem spróbujmy potrzeć lampę. Wydaje mi się, że dziewczyny niestety nie uzyskały lampy poprzez cały progres tej gry, <laughs> więc ewentualnie będziemy musieli sobie zapisać tę piękną rozgrywkę. A nie, jest, przepraszam, jest ten duch. Aha. Ale wygląda tak mało duchowato. Dziwne to jest, powiem wam szczerze. Creepy bardzo. No dobra, dobra, to jest, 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 jest. To wszystko tutaj jest. A poczekajcie, chyba że w sumie, żeby tak nie przelegowywać się przez rodziny, żeby tak trochę sobie zaoszczędzić czasu, nie, bo to też bez sensu. Podejrzewam, że tak zapiszę tę rozgrywkę, ponieważ mam to w zwyczaju. To, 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 to. Edytor własności, czy można sobie lampę przygruchać tak z dupy? Elektronika, media, czystość. Aha, można. No dobra, to fajnie. Okej. To sobie tutaj ją hopsniemy. No i co tak poza tym to nic się nie dzieje. No, ciekawe, czy w ogóle dżin nas przestraszy, albo ten drugi widmowy asystent. Nie, ale ten duch jest naprawdę bardzo mega creepy. O. Dziwne sprawy, trudne sprawy. A pingwin nam uciekł. Oczywiście nam nie chciał zrobić porodu, ale no patrzcie. Tak to to zwierzę jest zbagowane do potęgi entej, ale spać, odprężyć się może na tym łóżku. Weź odbierz telefon. Oj. Odbierz te... Sorry, odbierz telefon. Aha, Jezu. Tyle duchów. O! Jeszcze creepy telefon. Mamy ofiarę. Ej, patrzcie, teraz nagle mam wrażenie, że to chyba zmieniło kolor na taki bardziej przeźroczysty. Wcześniej to było takie, nie wiem, <laughs> dziwne rzeczy tu się dzieją. Powtarzam to chyba po raz piąty. Kluczyk pojawił mi się jako duch. A ja cały czas chcę, żeby tego kuta porwało U F O. No, grozy, lituj się nade mną. Aha, i w ogóle... <laughs> O lol! <laughs> e, bo żeby stała się noc, to wzięłam inseminatorem, przyspieszyłam czas, żeby była noc w międzyczasie, kiedy ta dziewczynka była w szkole. <laughs> No i nie wiem, czy ona w ogóle kiedykolwiek <laughs> wróci z tej szkoły, bo mi się coś bardzo mocno zbagowało. I tak w ogóle, jeżeli ktokolwiek interesuje się moimi losami Pato Simsów, to to jest druga córka Cześka Cybata, nie pytajcie. E, więc no, ona musi mieć idealne przygody. Chyba że mogę ją teleportować ze szkoły. Nie, to byłoby zbyt piękne. Dobra. Mm.
O Jezu, przez nagrobek nie może się ruszyć. Piękna sprawa, zostaniesz tu na wieki, Gerwaziu. No patrzę w gwiazdy. No ale patrzę w te gwiazdy, czego ty nie rozumiesz, kocie. Nie, ten kot to jest beznadziejny. On byłby taki, no nawet myśli o miłości, no to miej miłość. Miej. Miej miłość ufokową. A jak wygląda ta em- emotikonka przestraszenia przez widmowego asystenta, taka różowa? Fascinating! <laughs> No. Nie, no, no ten kot jest beznadzieja. Yy, dobra, mam wrażenie, że chyba tych duchów już nie mogę odesłać. Mogę ich przyzwać, ale tak odesłać to nie bardzo mi się będą kręcić przez całą noc. No dobra. To w międzyczasie co możemy? Co, co z tym kotem można odwalić? Yy. Yy. Jej dziecko z samym sobą. Ciekawe, czy urodzisz y, człowieka, czy, czy, czy kota. To w sumie jest całkiem, całkiem trafne spostrzeżenie. No. I jeszcze ciekawe... <laughs> Co ciałko mu zniknęło? O lol. Ciekawe, czy z tą butelką będzie cutscenka na dupie. Dobra, róć to dawaj. No proszę, uróć. Daszka, sraszka. Daszka, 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 daszka. Daszka, daszka, daszka. Daszka, róć to dziecko. Nie baw się tym niemowlakiem, będziesz miała zaraz własne. Yy. Rozpocznij poród. No, ładnie. Tylko ja chcę ładną cutscenkę. Eee. O, okej, bo już się bałam, że się zbagowało. No, zbagowało się, ej, dosłownie. Mam dziewczynkę Cat. Nie miałam w ogóle filmiku. Nie miałam w ogóle pola do wyboru imienia. Nawet nie wiem, gdzie jest ta dziewczynka. Ej, what the fuck? Ahaha. E... A jak mogę aktywować tego sima na chwilę? Gdzie jest to? Gdzie, gdzie? Gdzie jest to dziecko? Gdzie masz swoje dziecko? What? Ja nie mogę tego dziecka <laughs> namierzyć nawet. O nie, dobra, niech te duchy... <laughs> Niech te duchy już sobie stąd idą.
No, w Pato Simsach, jak to w Pato Simsach, wszystkie się nawalają. Niby fajnie. Dobra, ej, zaintrygowało mnie to. Zróbmy jeszcze jedną... Nie na tobie. Zróbmy jeszcze jedną implementację. Tylko może tym razem z... Nie wiem z kim tam. No proszę. A dopiero teraz rodzi. Jak ja drugą ciążę zaimplementowałam. Lol. Aha. A. Aha. A. To jest creepy. Eee. Eee, obleśne. A, ale chyba dalej nie mam pola manewru, żeby nazwać tą dziewczynkę, pomimo tego, że... Halo? Nie, no znowu to rodzi. Nie, no... A już mam... Mam dziewczynkę, a teraz nie wiem, co mi się urodzi. Eee. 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 Okej. I mam znowu dziewczynkę. Ok. Ok, pewnie mi się znowu filmik uruchomi za dwieście lat. Eee, no nie wiem, co powiedzieć. Po prostu... Co? <laughs> Co? Aha. Jeszcze te kurde simki drące mordy spać w ogóle tu nie. <laughs> A ten ma wywalone i idzie gdzieś po cholerę. Po kim ty masz takie oczka? Brawa. Poszedł spać. Ty w ogóle... Jezu, kocham tę serię. Chyba jednak jej nie porzucę nigdy w życiu. No i to też tej dziewczynki nie będę mogła nazwać. No fajnie. Dobra, duchy, znikajcie. Nara, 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 nara. Nara, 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 nara. Nara.
Noro. Noro, noro. W ogóle ja mam wrażenie, że <laughs> przez przypadek się wszystkim wyłączyła wolna wola. Ale jest włączona. Czemu wszyscy stoją jak widły w gnoju? Chyba oni mają dosyć już tych eksperymentów. Z góry sorry. Nie. Ona się rusza. A czemu oni w ogóle nic, a nic? Aha, no w ogóle też jest w pracy. What? Ona ma od dziewiątej do piętnastej. No nieźle, coś się mocno... To coś mocno popsuła w którymś momencie. Teraz się dziwię, że w ogóle nikt się nie chce ruszyć. Ej, wy jeszcze potraficie chodzić? Jeszcze potrafią. Może coś podaj, laska, bo coś czuję, że wszyscy zaraz zdechniecie z głodu. Yy. No duchy, dobra, spieprzać, bo to już... Ej, no serio, oni nic nie jedzą. Jeszcze to dziecko w ogóle... Ach. Niech ktoś coś im ugotuje. Ej, w ogóle ten kotek przed chwilą próbował karmić to dziecko. Nie, to coś się popsuło, ja muszę ich wszystkich ratować, Max Motives, bo to będzie tragedia zaraz. Mm. A co to za dziwna obawa? Dasza porzuca rodzinę. Okej. To chyba nie będzie takie proste ze strony Daszy, tak mi się zdaje. Dobra, czy te duchy sobie już poszły, za przeproszeniem? Chyba tak. No dobra, kotku. Ja myślę, że możesz teraz y, spokojnie sobie y, potrzeć, la-, po-, potrzeć, po-, potrzeć, potrzeć, potrzeć. Nie wiem, cokolwiek. Co? Nie. Dżin jest tutaj cały i zdrowy. Ale żal. Daj mi bogactwo. Wszystko działa. Dobra, nara. Okej, to chyba jeszcze jedna rzecz do zweryfikowania na dzisiaj. E, musimy sobie zrobić zombie, w sensie, tfu, zrobić... O! Interesting! A, tego się nie spodziewałam, że on nagle się stanie taki. Dlaczego on ma w ogóle tą mordę mrocznego kosiarza? Ale creeps. Dobra, musimy zrobić z niego zombie. Yy. No, tak żebyś mi go zwrócił, nie? W ogóle dzwonię do mrocznego kosiarza, żeby mrocznego kosiarza wskrzesić.
Jak on wygląda jako zombie? W sumie tak jak pingwin, czyli normalnie. Aha, i od razu znika. No to fajnie. A co w przypadku Name Local Zero wraca do życia jako zombie? Aha, coś, coś nie, <laughs> okej. A teraz tego kluczyka weźmy. Też mało. Ok. <laughs> Chociaż ma minę taką <laughs> jak zombie. Ale też znikł. Eee. Eee. Wszystko nie tak. A w ogóle jestem ciekawa, czy ta gówniarka i ta cała Majka wrócą dzisiaj z pracy. No dobra, no hmm. Co by tu jeszcze porobić? No żeby w całości stało się zadość, to myślę, że tutaj możemy też... Do... Niestety lubię tą Daszkę, ale czas, żeby Daszka powiedziała papa chociaż na chwilę. Hmm. No i dobra, no i w takim razie zróbmy jeszcze z niej zombiaka, no dlaczego by nie? No halo. <laughs> Dlaczego on nie może zadzwonić? Dlaczego nikt nie może zadzwonić? Albo mroczny kosiarz chyba tutaj jeszcze jest przez chwilę, to jest mądre. Nie możesz zadzwonić do kosiarza, jak kosiarz jest tutaj. A ty, ty, ta gra to jest coś po prostu nieziemskiego. No, ale... Ale ha. Dlaczego nie możecie przejść? Co tu się tak buguje? Aha, coraz gorzej. No dobra. Kogo chcieliśmy? Daszkie. Daszkie sraszkie poproszę. Też tyle. Nie dam ani Simoleona więcej. Okej. Aha. Wygląda normalnie, narzeka, że jest zombie. <laughs> Ale jest wszystko okej. Ja sobie cieszę się, że jest zombie. I może chociaż teraz cię porwą kosmitę, co jak jesteś taki wyjątkowy. Aha, <laughs> zabrała ci. No. Okej. Dobra, powiedzmy, że to wszystko chyba na dzisiaj. Ten odcinek był wyjątkowo niesamowity. E, z jednej strony chciałam troszeczkę przystopować z tą serią, ale chyba ten filmik uświadczył mnie w przekonaniu, że chyba wbrew pozorom jeszcze e, mam parę rzeczy tutaj do zrobienia, także e, no jak na hardcora. W ogóle dlaczego ja mam tryb kupowania wyłączony? Ja chciałam zapisać tą grę, excuse me. Okej, grę mogę zapisać, ale nie mogę wejść do trybu kupowania. I co się tutaj zadziało? Eee, oho, lipka. Możliwe, że ja tej gry nie mogę zapisać, bo przez to, że była ta animacja tego, że ktoś został wskrzeszony, a później nagle z dupy znikł. To gra się chyba gubi. Eee, I coś mi przyblokowała.
<sighs> Więc no, nie mam gwarancji, czy po powrocie do tej... Po... Chociaż ja pieprzę. Inne. Dałam, dobra, dziękuję. <laughs> Zapisuję grę. E, no i co? No i do usłyszonka. E, fajnie było, mam nadzieję, nie? Pa, pa!